Widzę, że już przygotowywujecie się do misji. Dzisiaj zajmiemy się badaniem wody. Szymek, a co ty tam widzisz pod tym mikroskopem?
Coś mi się tu poruszyło.
Ponieważ w wodzie są mikroorganizmy i różne substancje.
Których na ogół nie widać gołym okiem. Dzisiaj między innymi dowiemy się, jak się bada wodę w laboratorium. Gabryś, a co ty robisz?
Też eksperymentuję.
Gabryś, lepiej podnieś nas w powietrze, bo musimy lecieć na misję i zająć się stanem wód.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czekałem na was.
A o czym będziemy dzisiaj rozmawiać?
E, dzisiaj e, porozmawiamy o wodzie, o jej jakości i o tym, jak się to bada.
A kto się tym zajmuje?
Badaniem e, jakości wód powierzchniowych i podziemnych zajmuje się Inspekcja Ochrony Środowiska.
A jakie ma jeszcze zadania inspekcja?
Na przykład w Bałtyku liczymy foki. Żeby to zrobić, wysyłamy drona nad plażę, gdzie one się wylegują, na Mewią Łachę przy ujściu Wisły. Dron robi zdjęcia, a my na tych zdjęciach liczymy poszczególne foki. Liczymy też morświny. Morświn to jest taki kuzyn delfina, który żyje w Bałtyku. Żeby je policzyć, zostawiamy w morzu specjalne urządzenia, które nagrywają ich odgłosy.
A jak taka kontrola wody wygląda?
Jak polecicie w tamtą stronę, to spotkacie się z ekspertką, która wam wszystko o tym opowie.
Do
Do widzenia.
Do widzenia.
widzenia!
Do widzenia!
Dzień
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 dobry.
dobry!
dobry.
Dzień dobry.
Przylecieliśmy sprawdzić, jak to jest z tymi zanieczyszczeniami i kontrolą.
Oczywiście wszystko jest pod kontrolą, między innymi Inspekcji Ochrony Środowiska.
A skąd się biorą zanieczyszczenia w wodzie?
Zanieczyszczenia mogą się dostawać do wód, jeżeli są e, odprowadzane ścieki niedostatecznie oczyszczone, albo na przykład spływają z pól, jeżeli rolnik źle stosuje nawozy. Inspektorzy jadą do zakładu, który odprowadza ścieki, na przykład do oczyszczalni na kontrolę, albo do rolnika, który stosuje nawozy.
A jak taka kontrola wygląda?
Podczas takiej kontroli sprawdzane jest przestrzeganie przez ten zakład przepisów oraz takich specjalnych decyzji, które on posiada, a w przypadku rolnika, czy sto-, właściwie stosuje nawozy, Również sprawdzane jest, czy są wystarczające urządzenia chroniące środowisko i podczas takiej kontroli mogą być również pobierane do badań na przykład próbki ścieków czy wody.
A co się dzieje po takiej kontroli?
Podczas takiej po kontroli, jeżeli były stwierdzone naruszenia, no to zakład jest zobowiązany do usunięcia stwierdzonych nieprawidłowości i może być również wymierzona kara pieniężna, jeżeli on odprowadza niedostatecznie oczyszczone ścieki czy źle stosuje nawozy. Może również y, być wstrzymana taka działalność, jeżeli y, grozi to y, dla zdrowiu lub życiu ludzi albo grozi zanieczyszczeniem środowiska.
A takie próbki bada się pod mikroskopem?
A to już najlepiej się dowiecie w laboratorium, gdzie te próbki trafiają.
Dziękujemy!
Dziękujemy.
Dziękujemy, lecimy!
Dziękuję, do widzenia.
Dowiedzieliśmy się już wszystkiego na temat zadań i roli Inspekcji Ochrony Środowiska, a także o źródłach zanieczyszczeń i kontrolach. A teraz zobaczymy, jak badana jest woda.
Jak bada się wodę? Skąd wiadomo, czy ta woda jest czysta czy brudna?
Najpierw musimy znaleźć miejsce, z którego chcemy ją pobrać. Czasami to jest rzeka, czasami to jest strumień. Po czym przywozimy ją do laboratorium i zaczynamy analizować. Najpierw rejestrujemy, tak żeby wiedzieć, skąd została pobrana, później przekazujemy analitykom. Analitycy zaczynają badać, co w niej jest, czy spełnia normy. A wiecie, co to norma?
Nie.
Norma to jest taki dokument, który nam mówi, czy woda, jeśli przekroczy ją, to jest brudna. I wtedy twierdzimy, jest brudna, czyli jest zła. Albo nie przekracza tej normy, jest czysta.
A jakie są etapy badania wody?
Potem jak ją już przyjmiemy, to etapami, które możemy robić, to jest filtracja, destylacja, odparowanie, no i analizy, które wam będę pokazywał. Filtracja polega na tym, że daną naszą próbkę, którą mamy, przelewamy przez bibułę. Posłuchajcie, bibuły, tak jak już wam wcześniej mówiłem, muszą spełniać normy. Naszym zadaniem jest, żeby taka bibuła nie wprowadziła nam żadnego zanieczyszczenia do wody. No bo jeśli byśmy wprowadzili coś do tej wody, którą przywieźliśmy, którą pobraliśmy, no to co byśmy zrobili? Moglibyśmy doprowadzić do tego, że nasza próba przekroczy normy, ale to nie będzie wcale wina wody, tylko będzie wina naszej bibuły. Więc my musimy wybierać takie bibuły, które spełniają certyfikaty.
Jakie są etapy badania wody?
Pokażę wam w pokoju, do którego właśnie zaraz wlecimy.
Chodźcie ze mną. Zobaczcie, tutaj już mamy próbki. Będziemy te próbki analizować. Zrobimy te procesy, o których wcześniej mówiliśmy. Różnych, różnych, różniastych, że tak powiem.
Czy ja też będę mogła analizować takie próbki?
Tak, Julka, spróbuję poprowadzić cię przez to, co powinnaś zrobić, czego powinnaś używać. Oczywiście pamiętajcie, wszystkie te rzeczy, które robimy, mogą być bardzo niebezpieczne, więc sami nie róbcie tego. Z Julką tak. Najpierw weźmiemy to, co jest nam potrzebne. Potrzebne nam będzie takie szkło. Masz je, Julka, prawda?
Mam, mam, już biorę. Takie może być?
Może być. I zobacz, taki lejek. Ten lejek będzie dla nas podstawą. Włożymy go w ten sposób. I teraz, pamiętacie? Mówiłem o bibule. Masz, Julka, taką bibułę, prawda?
No właśnie mam taką. Może być?
Tak, ta może być. Zobaczcie, złożymy ją na dwa. Powstanie nam taki trójkąt. I teraz rozkładamy. I zobaczcie, co nam powstało. Lejek wkładamy tutaj. Dobrze. I teraz zobaczcie, bierzemy próbę. Musimy ją dobrze wymieszać, bo tak jak wam mówiłem, rzeczy, które są stałe, które nam zostaną na lejku, mogą nam opaść, a o to nam nie chodzi. Więc mieszamy i przelewamy. I teraz patrzcie, co się dzieje. Nalewam na górze, nalewam, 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 nalewam. Zobaczcie, leci. Widzicie? To jest właśnie filtracja, o której rozmawialiśmy. Tu nalałem. To, co jest nam niepotrzebne, zostaje nam na bibule, a to, co będziemy analizować, zostaje nam tutaj. Zobaczcie, wyciągnę tą bibułę. Widzicie? Takie drobne, czarne e, kropeczki. To jest wszystko to, co nam nie jest potrzebne.
A dlaczego to nam nie jest potrzebne?
Dlatego, że w tym momencie interesuje nas tylko to, co mamy tutaj, bo to będziemy analizować. Zobaczcie.
Jak będziemy analizować?
Zobaczcie, co się dzieje. Barwnik pomarańczowy, woda przezroczysta. I teraz magia. Co się stało? Z pomarańczowego niebieski. To oznacza, że nasz dany barwnik, ten pomarańczowy, przereagował w jakiś sposób z substancjami, które są tu w środku, które będziemy analizować. Zobaczcie, mamy niebieskie i będziemy powoli dodawać. Patrzcie, zmienia się.
Dodaliśmy substancji, która przereagowała nam z tym, czego szukamy. Tak naprawdę tutaj szukamy wapnia, takiego metalu, który jest nam bardzo potrzebny, bo jest w kościach, ale my musimy zobaczyć, czego nie ma za dużo w wodzie. I za pomocą tej analizy stwierdziliśmy, że jest go tyle, ile powinno być. I w ten sposób analizujemy, co mamy w wodzie. W takich metodach tak zwanych miareczkowych, czyli powoli dodajemy daną substancję do tego, w czym szukamy. I stąd wiemy, ile jest i czy spełnia normę, czy nie.
A co w takiej wodzie jest? Czy tam coś żyje?
Tak, no właśnie tutaj macie chruściki, które występują raczej w czystszych wodach, takich umiarkowanych. No i ważka, larwa ważki.
To my już wszystko wiemy i czas kończyć naszą misję.
Chcecie lecieć na skróty? To może przez okno?
Do widzenia!
Do widzenia.
Do zobaczenia!
To czego dzisiaj się dowiedzieliśmy o wodzie? Szymek, czego ty się dowiedziałeś?
No, że wodę można filtrować i też badać.
I że bada się nie tylko samą wodę, ale to, co w niej żyje.
No i trzeba też dbać o stan wód i nie wolno ich zanieczyszczać, ponieważ to szkodzi nam wszystkim.
To ja wracam do swojego eksperymentu.
No, brawo!